Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku na moim kanale z serwera w Minecraft. Dzisiaj możemy trochę mniej być słabiej słychać, a to dlatego to jest spowodowane tym, że yy, mam teraz monitor i klawiaturę, sobie kupiłem wczoraj i teraz yy, mikrofon jest w innym miejscu. Ale to nie zmienia faktu, że jesteśmy na naszym serwerze. Jak widzicie, jest wiele zmian, gdzie jest wieśniak, tutaj mamy szczupaka oczywiście. Zniknęło bardzo dużo owiec i są kolorowe, są takie różowawe, ale i tutaj jeszcze jest cichy sklep. To jest mój sklep, który otworzyłem dzisiaj. No i tu są takie rzeczy w sumie głównie z lootboxów oraz moja stara zbroja i stare narzędzia. Głównie z lootboxów u Kubiego to zdobyłem wszystko. Tu jeszcze mączkę kostną sprzedaję. Tu jest jeden bambus za piętnaście diamentów, bo bambus to jest towar ekskluzywny, to jest towar, który mało osób posiada, więc go sprzedaję. No i tu jest jeden diaks za mending, już dwa razy ktoś kupił. I ogólnie mogli, mogliście zauważyć, tak jest, mam elitry. Elitry wytradowałem się z graczem Putlut. W sumie to trochę go skamowałem, bo za totem nieśmiertelności elytrę z mendingiem i, niezna- i z niezniszczalnością zdobyłem. No ale trudno, dla mnie to lepiej. Teraz tutaj, tutaj jeszcze będzie, wiecie, deski, żeby było tak ładnie jak tutaj. No i w tym miejscu jeszcze będę musiał właśnie zrobić taki sam pattern na ścianach jak w tym miejscu, ale to zrobię poza odcinkiem, ponieważ dzisiaj mam co robić. Dzisiaj będziemy ulepszać to miejsce. Jak widzicie, tu są moje już dwa wieśniaki, mamy dwa łóżka i dlatego są kolorowe tutaj te owce, bo będziemy dzisiaj robić farmę, farmę wieśniaków. Więc myślę, że to, to już bardzo mi się, bardzo to potrzebowałem tego, ale nie robiłem tego, bo chciałem to zrobić na odcinku, a po prostu potrzebowałem tego tak sam sobie ja potrzebowałem, bo chcę już sprzedawać więcej enchantów, więcej, więcej takich rzeczy, bo chcę sprzedawać je po prostu innym osobom, a sam ja też je potrzebuję, więc, więc no, więc yy, muszę to zrobić, ale właśnie chciałem poczekać na odcinek. Jak widzicie, krów, krów tu jest bardzo dużo, więc spoko, nie? Tylko tarczy nie mam. Tarcza, tarcza mi się bardzo przyda, więc se na szybciutko skraftujemy i pójdziemy zaraz y, robić właśnie tą farmę, tylko jeszcze sobie wezmę wełnę y, i chyba będziemy potrzebowali naprawdę więcej tej wełny, a my już idziemy tam do farmy, y, bo ogólnie, jeżeli dobrze pamiętacie, to na poprzedniej edycji serwera też mieliśmy farmę wieśniaków, ale ona nie, nie działała za dobrze i zadziałała dopiero w mig, w momencie, kiedy zostało to wysadzone. A więc na tej edycji zrobimy troszeczkę inaczej. Na tej edycji chcę, żeby to działało, bo to jest dla mnie ważne, żeby to działało, bo chcę, żeby mieć, chcę mieć tu Chcę mieć tutaj dobre... Boże, co się dzieje? O, dobra. E, jeszcze tutaj i to weźmiemy sobie na karmazynowy. E, I jeżeli będzie trzeba, no to po prostu poobcinamy więcej tych, tych, no, tych owiec. E, najpierw zacznijmy od ścian, bo ściany na, na pewno chcę mieć karmazynowe, e, w sensie takie różowe, tylko bym chciał mieć... Nie, nie, nie wychodź, no dobra, niech wyjdzie i tak, i tak będzie musiał tu wrócić, bo tu jest jego stół profesyjny i tutaj też y, ma swoje łóżko, więc na noc na pewno tutaj do nas wróci. Teraz tak, tutaj zróbmy takie, takie paski. Myślę, że będzie to spoko wyglądało. Mam nadzieję, że jakkolwiek starczy, przynajmniej na to miejsce, bo będą dwie sekcje. Pierwsza sekcja to będzie tutaj z tymi, z tymi co są tutaj, o. Albo w sumie nie, najpierw yy, potrze- będę potrzebował jeszcze dwóch wieśniaków, którzy będą farmerami i ci farmerzy będą w tym miejscu. I tutaj będzie takie malutkie przejście. Takie naprawdę małe, bardzo, bardzo małe przejście. Oj, oj, tutaj się nam pattern rozwalił. Będzie naprawdę bardzo małe przejście, takie na jeden blok, żeby mały wieśniak mógł, mógł przechodzić i tu będą tylko dwa łóżka. Dwa łóżka, dlatego że po prostu, no, tu będą tylko dwa wieśniaki. I jeżeli pójdzie noc, to mały wieśniak będzie chciał iść do łóżka, żeby spać. Więc tam będzie, będzie musiał przejść przez ten mały otwór i przejść do tego pomieszczenia i wtedy urośnie i już, już stąd po prostu nie wyjdzie. Więc wtedy będziemy go mieli tutaj. I to pomieszczenie będzie troszeczkę, troszeczkę większe, czy nie? Czy starczy? Myślę, że jak na to, to chyba starczy. Teraz trzeba tylko no jeszcze dokończyć. Hop, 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 hop. I teraz gdzie się kończy tutaj? Tutaj jest drewno i chcę, aby... Oj, level dostałem, spoko. Chcę, aby tu była sekcja taka, no, ta taka z farmerami, a tu już było szkło i przy, w, w przejście do tej sekcji takiej już takiej prawdziwej, gdzie będą wieśniaki z jakimiś fajnymi, fajnymi enchantami i które będą mi dużo sprzedawać. Tylko teraz problem jedynie jest taki, że nad tym nie pomyślałem. Nad tym nie pomyślałem niestety. A powinienem nad tym pomyśleć. No dobrze. Zróbmy już to w takim razie tak. I tutaj by się przydało więcej różowej wełny. Ale niestety nie posiadamy więcej różowej wełny. Przez co będziemy chyba zmuszeni. Będziemy zmuszeni yy, mieć tej wełny więcej. I chyba pofarbujemy po prostu. Czy da się pofarbować karmazynową wełnę? Nie da się, kurde. Cyk, trzy. Nie wiem, czy starczy, ale miejmy nadzieję, że starczy. Hop, hop, hop. Raz, dwa, trzy. Starczyło, dobra. Potrzebujemy teraz, jedyne czego potrzebujemy teraz, to jest, moi drodzy, moi drodzy, podłoga. I chyba zrobię ją z nie drewna, a z kobla. Chyba tak, teraz nie, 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 nie chcę marnować drewna, bo będę go bardzo potrzebował, więc zrobimy y, sobie z kobla. W sumie z półpłytek, bo będzie, będzie łatwiej. Okej, trzeba jeszcze raz łóżka rozwalić, żeby było... Troszeczkę tutaj zepsułem. E, dobra, te pochodnie nie są na razie mi potrzebne. E, hop, hop. Raz, dwa. E, no i na razie postawmy sobie o tu. I jeszcze ten stół profesyjny trzeba stąd wyciągnąć, bo, bo jest nad, pod podłogą. Dobrze, mamy już to zrobione. To będzie nasze pomieszczenie i tu jeszcze będzie, tu jeszcze muszę postawić dispenser. W sumie nie wiem, bo jak tu będą, tu będą na pewno farmy i w tych farmach, w tych farmach, słuchajcie, wieśniaki same będą sobie zbierały ziemniaki i same będą, same będą, no, same będą sobie je rzucać i wtedy farma będzie automatycznie działać. A przynajmniej mam taką nadzieję, jeżeli znowu niczego nie zepsuję. Tak jak zepsułem to na dwóch ostatnich edycjach, bo to jest trzecia edycja serwera. Ale niestety na to pomieszczenie nie starczyło mi wełny. Chociaż, że nie starczyło mi wełny, to zrobimy, yy, powinienem już kończyć ten odcinek, ale jeszcze zrobimy jedną taką rzecz, żeby ten odcinek nie trwał, w sensie chciałbym, żeby trwał pięć minut, szczerze mówiąc, bo jest mniej do montażu i więcej, i więcej wtedy ogląda do, więcej ludzi ogląda do końca, a nie, nie ogląda pierwszych pięciu minut i później wyłącza. A tego, chociaż że są wyświetlenia z tego, no to jednak wolę, zależy mi na tym, żeby ktoś to oglądał jednak do końca, niż tak po prostu sobie tylko odpalił i wyłączył. A ja chciałem zrobić, mam dużo szyb, bo, bo teraz Kuba sobie u mnie przepalał piasek, więc ja wezmę trochę tego piasku, i bo potrzebuję więcej tych szyb. I idziemy już tam. I będę jeszcze potrzebował żela... Dobra, okej. Będę jeszcze potrzebował y, żelazne. Żelaz, żelaza do żelaznych drzwi. Żelazne drzwi, żeby nikt tu nie wszedł, ani nie wyszedł. W sensie, żebym ja tu mógł wejść, ale żaden mob nie wszedł i nie wyszedł. Y, w sensie, no, no nie, no nie chcemy, żeby nikt tu po prostu nieproszony nieproszony wchodził, na przykład jakiś zombie. No tego, tego byśmy nie chcieli. Nagłego ataku zombie. To by nie było fajne. Okej, w takim razie jak tu już zrobiliśmy tak, to może zróbmy to tak samo tutaj. Tak samo też zrobimy po tamtej stronie, żeby to jakkolwiek wyglądało. No i słuchajcie, w tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to słowo klucz będzie. No w sumie to osadnicy niech będzie, albo farma. No nie, nie, dajmy osadnicy. To będzie nasze słowo klucz dzisiejszego odcinka, więc zostawcie w komentarzu, napiszcie hashtag, hashtag osadnicy, to jest słowo klucz, będę przypinał serduszka. No i jeszcze możecie zostawić łapkę w górę oraz suba. Dobijamy trzydzieści subów, mam nadzieję, że nam się uda, bo brakuje tylko dziesięć, więc wyślijcie to wszystkim, link do mojego kanału wszystkim waszym znajomym, <laughs> będzie mi, będzie mi bardzo miło. No i w następnym odcinku spotykamy się... Przepraszam bardzo. Co tu się stało? Co tu się stało? Dlaczego? Dlaczego tak? Dobrze, yy, przerwałem. Yy, zostawcie łapkę w górę i dziesięć subów nam brakuje do trzydziestu. Mam nadzieję, że wbijemy niedługo. Yy, dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku, gdzie będzie już ta farma ukończona i działać będzie, mam nadzieję, że mi się uda, bo jak mi się nie uda, no to, no to wiecie, no to trochę, no trudno, nie? Trudno się mówi. No dobrze. Dziękuję wam za oglądanie jeszcze raz. Boże, ja, ja przydługa, ja strasznie przedłużam końce. Dobra. Zostawcie łapkę w górę, suba, yy, słowo klucz, cześć.